Trwamy w Wielkim Poście, gdzie jako wspólnota Zacheusz chcemy się dzielić Słowem Bożym, które wpłynęło na nasze życie. I dzisiaj kolejne słowo i kolejna osoba. Zapraszam.
Z księgi proroka Izajasza. Oto wyryłem Cię na obu dłoniach. Ten cytat z Pisma Świętego otrzymałam kilka lat temu podczas rekolekcji, w których uczestniczyłam. I to Słowo Boże bardzo poruszyło wtedy moje serce. Dlaczego tak się stało? Ponieważ wcześniej już miałam takie doświadczenie Pana Jezusa w swoim życiu, Jego miłości, Jego bliskości oraz Ducha Świętego, Jego mocy, Jego działania. Natomiast ciągle gdzieś w sercu czułam taki brak spotkania z moim Ojcem, z Bogiem Ojcem. I bardzo pragnęłam takiego spotkania. Bardzo pragnęłam być blisko nie tylko Jezusa, nie tylko Ducha Świętego, ale również właśnie Ojca, Boga, który jest Ojcem. Kiedy dostałam ten cytat, kiedy dostałam konkretnie ten werset podczas tych rekolekcji, to bardzo poruszyło moje serce. Czułam, że Bóg w tym słowie mówi konkretnie do mnie, że wychodzi naprzeciw tego mojego pragnienia, które miałam, że chce mi pokazać, że jestem Jego córką, że właśnie On wyrył mnie na obu swoich dłoniach, nie tylko na jednej, ale na obu, czyli że jestem Jego córką, że mnie kocha, że jestem dla Niego ważna, że nie jestem anonimowa. Kolejny raz to słowo do mnie wróciło w mojej parafii, kiedy miałam też możliwość uczestniczenia w rekolekcjach i na koniec, kiedy osoby prowadzące te rekolekcje rozdawały pewne karteczki, też ze Słowem Bożym, ja otrzymałam tą małą karteczkę i również było na niej napisane: oto wyryłem Cię na obu dłoniach. Znowu Księga proroka Izajasza, dokładnie ten sam werset 16. Trzeci raz, kiedy również uczestniczyłam w pewnej konferencji, kiedy gościliśmy we wspólnocie Zacheusz Sonię Corbett ze Stanów Zjednoczonych, która dzieliła się swoim doświadczeniem wiary. Na koniec była możliwość zakupu książek. Ja sobie kupiłam jedną z książek Soni Corbett, po czym poprosiłam ją o autograf, bo była taka możliwość. I kiedy Sonia Corbett zapytała mnie o imię, wpisała dedykację, podała książkę z powrotem. Jak wielkie było moje zdziwienie, zaskoczenie i wielka radość i wzruszenie, kiedy otworzyłam tą książkę i przeczytałam Ewa, Izajasz 49:16, czyli dokładnie to samo słowo, ten sam werset, czyli kolejne potwierdzenie, że jestem córką Boga Ojca, że mnie kocha. I za to chwała naszemu Ojcu. Chwała Panu.